Szybki jeszcze film update'owy, nie wiem, czy to powiedziałem ostatni, więc nagrywam jeszcze jeden szybciutki. Możecie sobie wbić na Pirate Swapika, możecie zapraszam na mój drugi kanał, Craft CS2, link będzie w opisie. Ale tak, o co chodzi, o co chodzi? Generalnie teraz ta cena tak się zrobiły, nie, ja nie pamiętam, czy ja to mówiłem, więc po prostu nagrywam jeszcze raz i też z poradnikiem, jak dla was sprzedać fajnie skiny, bo na markecie one się nie wystawiają wam. Naprawdę, żeby się wystawiły, to jest chyba loteria i one wam się nie wystawią, bo wam będzie pokazane na przykład tutaj, że one się wystawiły, ale one się na przykład nie wystawiły. No to pokazuję TF-a, nie? Wiecie, o co chodzi po prostu. Więc generalnie, jeżeli tu się wam nie uda wystawić, to możecie wbić na floata i na przykład spróbować to na innych stronach sprzedawać, bo ludzie tam już zawyżają ceny i tam możecie spróbować wystawić swoje skiny i je tam sprzedać. Może wam się uda, może nie. Więc no, naprawdę spoko opcja. Wyobraź sobie, jeżeli pewnie mieliście jakieś crafty fajne i tak dalej w CS-ie, bądź nie wiem, po prostu wystawialiście drożej przedmioty na markecie, bo próbowaliście je sprzedać po prostu po droższych cenach, to pewnie teraz jesteście fajnie zarobieni niektórzy. Mi się na tym jakoś super nie udało pozarabiać, ale kurczę, to jest błąd, pokazuje błąd z przeszłości, że trzeba bardziej też w crafty lecieć, bo te crafty ludzie często kupują na rynku, więc trzeba to przemyśleć. Więc co, to było tyle, szybkie info, mam nadzieję, że wam pomogłem, trzymajcie się, widzowie, cześć, cześć.